Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Księga Cmentarna tom pierwszy. Pierwszy z dwóch, jakie pojawią się na naszym rynku, pojawiły, jeżeli mówimy o pozycję od wydawnictwa Labrum. <clears throat> I tutaj powinienem zacząć chyba od pewnego pytania. Czy kojarzycie taką postać jak Neil Gaiman? Artysta, no nie da się ukryć, na swój sposób wybitny, wyjątkowy, który dał nam nie tylko Sandmana, którego też na pewno każdy kojarzy, wielokrotnie nagradzanego i kochanego też chyba i u nas, bo oczywiście po raz kolejny on świeci sukcesy poprzez dodruk, jaki zafundowało nam wydawnictwo Egmont. Człowiek, który dał komiksowi bardzo wiele, ale i nie tylko, bo Księga Cmentarna tak naprawdę jest to powieść, mógłbym powiedzieć, która jest nagradzana, jak zresztą możemy przeczytać choćby nawet właśnie tutaj wieloma wyróżnieniami. I to właśnie Craig Russell zdecydował się stworzyć komiksową adaptację tej powieści. Ja nie ukrywam, że nie znałem tej właśnie historii i z jednej strony żałuję, z drugiej cieszę się, bo być może jak w wielu przypadkach nie sięgnąłbym po nią, gdyby nie to, że została właśnie ona przedstawiona w formie komiksu. W formie komiksu bardzo ciekawego, to na pewno. Tutaj warto wspomnieć, że <clears throat> ilustrację stworzyło sporo ciekawych i też znanych przynajmniej przeze mnie artystów. Nie mo- może nie wszyscy aż tak dobrze, ale no Tony Harris czy Kevin Nowlan, ewentualnie Jill Thomson, to są jednak postacie, które zdecydowanie kojarzę z kart komiksów. Warto też dodać, że w mojej osobistej, prywatnej ocenie Neil Gaiman, owszem, jest szanowanym i bardzo dobrym artystą, tak jak mówiłem. Choć nie ukrywam, że jego styl niekiedy w niektórych tytułach, jakie dostaliśmy od niego, nie licząc może te ze świata D C i Batmana, są czasami specyficzne w odbiorze. Jego styl pisania tych historii czasami jest wręcz, bym powiedział, taki może nie tyle nudny <laughs> i nie chcę się tutaj narażać fanom tego artysty, tylko dość specyficzny. Czasami po prostu po przeczytaniu jego jakiegoś komiksu miałem trochę spuchniętą głowę na zasadzie, że fajnie się to czytało, ale jednak gdzieś czasami trudno było przebrnąć przez te niektóre momenty scenariusza, jaki dostaliśmy. Jak jest tutaj? No właśnie, tutaj jest troszeczkę inaczej, bo warto wspomnieć, że po raz pierwszy w moim prywatnym odczuciu dostałem coś, co naprawdę się sprawdziło. Ja wiem, że tutaj za tą właśnie adaptację odpowiada Craig Russell, ale on też musiał oczywiście bazować na tym, co dostaliśmy w oryginale. Więc gdzieś tu ten czynnik Neila Gaimana jak najbardziej jest. I powiem wam szczerze, że historia, mimo że rozrzucona na, nazwijmy to, poszczególne scenariusze, które tworzą jedną wielką całość, sprawdziła się bardzo dobrze. I owszem, czułem czasami ten taki trud gaimanowski, który dostaliśmy, niemniej był to przyjemny trud. I po przeczytaniu tego tytułu, kiedy dochodziłem do samego końca, poczułem satysfakcję i chęć, że kiedy pojawi się tom drugi, bo ja bardzo chcę poznać zakończenie. Tutaj właśnie tak to dostałem i specjalnie nie pokazuję wam jeszcze tej zawartości, tej palety barw, kadrów, przykładowo tak, tych rysunków, które dostaliśmy, bo chciałem właśnie o tym powiedzieć. Po raz pierwszy coś, co jest łączone z Neilem Gaimanem, z jego nazwiskiem, dało mi chyba najwięcej do tej pory satysfakcji, nie licząc właśnie Sandmana i innych tych wszystkich tytułów, krótszych, dłuższych historyjek, które dostaliśmy głównie dzięki Egmontowi. Także brawo, Księga Cmentarna naprawdę pod tym względem sprawdziła się świetnie. Teraz przejdźmy właśnie do tego właściwego miejsca, gdzie pokazujemy zawartość. Sam komiks został bardzo ładnie wydany, to trzeba przyznać. Złote napisy, Księga Cmentarna, tutaj oczywiście komiksowa adaptacja, laureat nagrody Harveya i Eisnera. I to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Trzeba przyznać, że wydawnictwo Labrum pod tym względem się postarało. To samo dostajemy oczywiście na grzbiecie i z tyłu, co prawda, nie mamy już tych błyszczących takich złotych kolorów, ale i tak wygląda to świetnie.
Opisy dla Was, gdybyście byli oczywiście zainteresowani. Tutaj, żebyście też mieli świadomość, czego mniej więcej może dotyczyć ta historia. Cena okładkowa to dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i przyznam szczerze, gdyby to było w twardej oprawie, ok. W przypadku miękkiej ładne wydanie, to bez dwóch zdań, ale tak chociaż, żeby w mojej prywatnej ocenie zdyszkę taniej było, to już by było świetnie. Być może cena jest spowodowana tym, że nie wiem, no Neil Gaiman, prawa autorskie, et cetera, et cetera. Tylko że no mówię, zabrakło mi tutaj do tej ceny twardej oprawy i wtedy byłoby rewelacyjnie. Niemniej mówię, czapki z głów, bo bardzo ładna forma wydania i, i ten rysunek, to wszystko wygląda jakoś tak mniej gaimanowsko, bym powiedział, co mnie nawet trochę i cieszy. Oczywiście, tak jak wspomniałem, miękka oprawa ze skrzydełkami. Tutaj możemy sobie oczywiście przy okazji zobaczyć notki na temat Neila Gaimana i Craiga Russella, gdybyście chcieli, ale myślę, że zarówno jeden, jak i drugi są kojarzeni na naszym rynku, bo szczególnie Neil Gaiman, prawda, Sandman, ale i nie tylko, ale i Craig Russell, prawda, razem z Gaimanem chyba tworzyli tą jedną z historii dziejącą się w uniwersum Sandmana. Wyleciało mi teraz z głowy, ale chyba wiecie, o czym ja mówię. Ta w klimatach azjatyckich, japońskich, naprawdę wypadł mi tytuł z głowy, wybaczcie. Ale dobra, przejdźmy może już do samej zawartości. Czyli właśnie do historii, którą tutaj dostajemy w tej formie wizualnej, nieczytanej. Oczywiście tekstu też nie zabraknie. Może na początku to być mylnie odebrane i ja sobie pomyślałem, że aha, będzie tutaj więcej obrazków aniżeli tekstu. Zdecydowanie nie. Dostajemy bardzo dużo tekstu i bardzo ciekawą historię, bo nikt, tak właśnie zostanie nazwana nasza główna postać, czyli to, to dziecko, które oczywiście tutaj z biegiem czasu będzie dorastało, a pieszczotliwie mówiąc w skrócie Nick. Tak na niego właśnie będą mówić. Dziecko, które zostało rzucone od razu na głęboką wodę w wyniku tragicznych wydarzeń, jakie miały miejsce. No i trafia właśnie do tego cmentarza, tego ponurego cmentarza zapomnianego przez na pewno wiele osób. To tutaj właśnie poznajemy jego losy, jego historię, a jednocześnie bohaterów, jakich dostajemy, duchów, ale też i kogoś, kto żywcem wyjęty jest niczym z kart komiksów czy filmu z hrabią Drakulą. Bohaterowie są bardzo ciekawi. Naprawdę, nawet i na swój sposób charyzmatyczni, bo Silas, gdyż tak się nazywa nasz wampir, no to raczej jest wampir, choć tutaj nigdy nie było widać tych jego kłów, choć on czasami mówi, tak oczywiście dając do zrozumienia, że udaje się na śniadanie, w środku nocy, prawda? Więc sami możecie sobie oczywiście dodać tutaj od siebie, jak to naprawdę jest. I tego typu postaci naprawdę pojawi się tutaj całkiem sporo, zarówno tych żyjących, jak i nieżyjących, bo nieprzypadkowo mówię właśnie o tych żyjących. Pewna młoda dziewczynka, która staje się tutaj przyjaciółką naszego Nika. Taką naprawdę przyjaciółką, mimo oczywiście dziecięcych perypetii związanych z różnicą w rozumowaniu pewnych dziecięcych problemów. Klimat jest naprawdę fajny, bo pomimo, że jest to troszeczkę w takiej oczywiście formie horroru, to mam wrażenie, że zostało to też tak stworzone, aby to i młodsi odbiorcy mogli poznać tą historię i się nią cieszyć. Tak, zdecydowanie. Uważam, że tutaj połączenie horroru z taką łatwością, lekkością i przyjemnym czytaniem oraz podziwianiem tego, co nam zafundowali artyści, jest tutaj na naprawdę wysokim poziomie. I powiem szczerze, że ja sam sobie się dziwię, że aż tak pozytywnie zaskoczył mnie ten tytuł, bo nie ukrywam, że kojarząc Gaimana nie spodziewałem się tutaj niczego, co już mógłbym nie dostać, nie widzieć. A widać, że jeżeli ktoś na bazie właśnie twórczości tego artysty przechodzi na swoje działania i daje nam tego typu produkt, może naprawdę czasami wiele zyskać i ja tutaj zdecydowanie to dostaję. Historia, tak jak mówię, ciekawa, wciągająca na swój sposób, pokazująca wielu ciekawych tych żyjących, jak i nieżyjących, złych, ale i też dobrych bohaterów. Sam nasz Nick, który przeżywa tutaj ciekawe przygody i nawet pojawiają się na jego drodze gule oraz pewna tajemnicza opiekunka, która zajmuje się nim podczas nieobecności Silasa, bo on jest tutaj ważnym elementem fabularnym dla naszego bohatera, dla jego codziennego życia, które nie jest proste. On dostaje status tego takiego, nazwijmy to, cmentarnego dziecka na swój sposób. On tam żyje, tam mieszka, jego rodzice stają się, czy zostają duchy. I to wszystko naprawdę ma ciekawą otoczkę. Sam fakt dorastania i tego, co się może wydarzyć za jakiś czas, też tutaj ma duże znaczenie. Więc naprawdę fabularnie to się mega pozytywnie sprawdziło i dało nam wiele ciekawych wątków, które się przewijają tutaj przez cały ten komiks. Nawet jest, ja bym to tak powiedział, Danse Macabre, która kończy nam ten tytuł, ten pierwszy tom. Jeżeli natomiast chodzi o oprawę wizualną, którą tutaj widzimy, wielu artystów za nią odpowiada, aczkolwiek oni zostali dobrani, uważam, perfekcyjnie. Dlaczego? Dlatego, że pomimo faktu, że są inni, czyli każdy gdzieś tam ma swój styl, ten artysta, którego tutaj dostajemy za każdy z tych rozdziałów, który tworzył, to one są na tyle ze sobą, uważam, zbliżone, na tyle gdzieś tam dobrze dobrane, jeżeli chodzi o ich style, jakie e, mają, że czasami aż zapominałem się i gubiłem w tym, czy to faktycznie jest już inna osoba, która tworzy w danym momencie ten komiks. I to jest też wielkim plusem, jak dokładnie musiało to być najwidoczniej przeanalizowane, że właśnie w taki oto sposób ja odebrałem tą historię, że właśnie czytając to nie czujemy tej różnicy, tych przeskoków artystycznych, jak choćby nawet często właśnie można w niektórych komiksach z D C zauważyć, gdzie każdy styl różni się od siebie całkowicie, totalnie wręcz i to jest tak zauważalne, że czasami aż może przeszkadzać. Tu tego w ogóle nie doświadczamy. I to jest właśnie w tym wszystkim świetne. Więc rysunki są super i jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to ten nasz bohater. Tu zauważyłem w tych rysunkach niekiedy, że jeden, jedna forma przedstawienia właśnie naszego Nicka jest troszeczkę inna wizualnie właśnie, aniżeli u innego. I u jednego pasowała mi bardziej, u innego mniej. Możemy to oczywiście też tłumaczyć tym, że on dorasta, staje się tak od niemowlęcia do takiego dziesięciolatka tutaj, o ile dobrze pamiętam, jeżeli mówimy właśnie o ten jego wiek. I to może być jakimś argumentem. Niemniej chciałbym może, żeby było troszeczkę inaczej, ale to już jest moje czepialstwo, bo jako oprawa wizualna naprawdę sprawdziło się to bardzo, bardzo fajnie. Jako całość oczywiście. I kolory, które tutaj zostały użyte, nie bolą, nie są przerysowane, jakoś przejaskrawione, za bardzo intensywnie dodane. Pasują właśnie idealnie jak do takich właśnie historii lekko mrocznych, z takim dreszczykiem iście z cmentarza. Także tak, moi kochani, no te moje zastrzeżenia, nie ma ich za wiele, ale naprawdę to jest chyba jedno z większych, jak na razie dla mnie, zaskoczeń tego roku, jeżeli mówimy o komiks. Gdybym miał śmiało ocenić go, to takie mocne osiem i pół, dziewięć bym dał na dziesięć i tutaj rzadko daję te oceny, ale w tym wypadku chcę się tego podjąć. Kurczę, czekam z niecierpliwością na tom drugi i po raz pierwszy mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że coś, co jest wiąza- powiązane z Neilem Gaimanem, nie licząc wspomnianego D C i Batmana, Staje się u mnie takim numerem jeden. Fajnie. Tylko naprawdę brakuje mi tej twardej oprawy. To by było chyba takie całkowite zwieńczenie wydania tego komiksu. Więc z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. E, oczywiście, gdybyście mieli ochotę nabyć tą pozycję, gdzieś tutaj na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.